Cześć, tutaj Marta z kanału Tapis TV. Ta prezentacja będzie trochę inna niż wszystkie, gdyż po raz pierwszy nie mówimy tylko o samym produkcie, a o marce w ogóle. Mowa o belgijskiej firmie Metalfire, która urzeka nas pod wieloma względami już od wielu lat, nas, no i oczywiście naszych zadowolonych klientów. Zwykle to kominek jest wybierany jako dodatek do pomieszczenia. W przypadku wkładów kominkowych Metalfire jest zupełnie odwrotnie, bo to palenisko jest królem, a dopiero elementy wykończeniowe i dodatki mają za zadanie stworzyć z nim jedną spójną, harmonizującą całość. My już od lat jesteśmy przedstawicielem generalnym marki Metalfire w Polsce, a nasze realizacje stworzone z użyciem tych wkładów to jedne z najbardziej wyjątkowych, prestiżowych, w luksusowych rezydencjach, no i po prostu z efektem wow. Nic dziwnego. Ta renomowana belgijska firma produkuje profesjonalne, wysokiej jakości paleniska z zamkniętą, jak i otwartą komorą spalania, przystosowane do spalania drewna lub gazu, ale zupełnie inne niż wszystkie, które zwykle spotykamy. Te produkty zawsze robią wrażenie i po prostu nie da się przejść obok nich obojętnie. Widzicie obok mnie jeden z nich, trójstronne palenisko gazowe z serii Avenue, model MF1640 o szerokości fasady 1600 mm. Trzeba przyznać, że wykonanie tego wkładu jest, aż chciałoby się powiedzieć, artystyczne. Zwróćcie uwagę, konstrukcja jest idealnie przemyślana i stworzona tak, by po wykończeniu elementami dekoracyjnymi wkład sprawiał wrażenie wrośniętego w zabudowę. Nie ma tu na wierzchu żadnych widocznych ramek czy uszczelek. Po wykończeniu szyba styka się z płytą niemal na zero i wychodzi jakby bezpośrednio z zabudowy. Totalna perfekcja. I to ukryta perfekcja, ponieważ to, co widzimy w efekcie końcowym, to niczym niezakłócony szklany ekran wtopiony w ścianę lub zabudowę. Taka forma kominka idealnie odnajduje się w nowoczesnych, minimalistycznych projektach wnętrz. Widać to dokładnie na tych przykładowych realizacjach z wykorzystaniem tychże wkładów. Metalfire to prostota, minimalizm, perfekcyjne wykończenie i przemyślane detale. Spójrzcie na te nieskazitelne łączenia szyb, proste, gładkie linie, ukryte ramy i drzwiczki, czysta wizja ognia. Palenisko może być nawet wbudowane bezpośrednio w posadzkę, dając wrażenie ogniska rozpalonego na podłodze. Ta realizacja jest naprawdę szokująca. Rzadko spotyka się także tak wiele opcji wykończenia wnętrza paleniska. Oryginalne struktury i ciekawe żłobienia. W tym prezentowanym modelu jest to czarne ryflowane żeliwne wnętrze pod nazwą Original Black, ale to tylko jeden z kilku niespotykanych nigdzie indziej wzorów. Mamy do wyboru Triangle Maple Gold, połyskujące złote pionowe ryflowanie nawiązujące do bardzo modnych aktualnie lameli.
Design Maple Gold, pojedyncze, szerzej rozstawione pionowe żłobienia, także w odcieniu złota. Design Black, podobne w kolorze czarnym. Round Terracotta, nawiązujący do bardzo modnej i często spotykanej w nowoczesnych projektach wnętrz barwie miedzianej. Ceramic Concrete Look, imitacja betonu architektonicznego, idealna do loftu. Standard Black, po prostu czarny dla tradycjonalistów. Zauważcie, że w projektach Metalfire palenisko bardzo często nie kończy się wraz z krawędzią kominka, a w ciekawy sposób wychodzi poza palenisko i staje się jednocześnie elementem architektonicznym wnętrza oraz tworzy niespotykane nigdzie indziej formy przestrzenne, grając na naszych zmysłach niczym iluzja optyczna. W projektach tych palenisk widać wrażliwość twórcy na estetykę i chęć szokowania oraz oddziaływania na wszystkie nasze zmysły. Co ważne, bez lekceważenia funkcjonalności urządzenia. I w każdym z tych przypadków kominek nigdy nie jest osobnym elementem, a zawsze spójną częścią reszty wnętrza, jednocześnie podkreślając jego charakter. Zwróćcie także uwagę na logo firmy, umieszczone subtelnie na każdym produkcie, niczym odręczny podpis artysty, jak na prawdziwe arcydzieło przystało. To już jest pięknym elementem dekoracyjnym. Jeszcze jedna ciekawostka. Producent dba o indywidualne potrzeby klienta. Jeśli zechcecie, by Wasze nowoczesne palenisko gazowe ogrzewało dodatkowo jeszcze kilka sąsiednich pomieszczeń, producent może doposażyć Wasze palenisko dodatkowo w dystrybutor gorącego powietrza, który to umożliwia. I tak jest w tym przypadku. Tutaj mamy dystrybutor i 4 króćce do dystrybucji gorącego powietrza, którymi ogrzane powietrze będzie rozsyłane do innych pomieszczeń. Kominki gazowe z możliwością dystrybucji gorącego powietrza zdarzają się naprawdę rzadko i prawie zawsze są nastawione stricte na design, a niekoniecznie na funkcjonalność. Tutaj mamy wszystko. To świadczy o tym, że wkłady kominkowe Metalfire są jedyne w swoim rodzaju. I kolejna, nigdzie indziej niespotykana kwestia. We wkładach kominkowych z dystrybutorem innych producentów wyloty do dystrybucji gorącego powietrza są umieszczane na etapie produkcji fabrycznie w sztywno wyznaczonych miejscach i są to maksymalnie 4 króćce. We wkładach Metalfire możemy mieć ich dowolną ilość i w dowolnym miejscu. Ten klient chce mieć 4 króćce, teraz są one zaślepione i w tych wyznaczonych miejscach będą wybite. Ale możemy mieć ich nawet 5, 6 czy 7. Są one dołączone już w zestawie. Podsumowując, to naprawdę wyjątkowe produkty, które pozwalają spełniać wszystkie nietypowe fantazje największych estetów i najbardziej wymagających projektantów. Metalfire oferują gamę ponad 100 unikalnych urządzeń, przykuwających uwagę architektów na całym świecie, a my cieszymy się, że możemy tworzyć te spektakularne realizacje z ich użyciem. Zapraszamy do odwiedzenia serwisu internetowego www.metalfire.pl lub EU, by dowiedzieć się więcej oraz do kontaktu z naszymi handlowcami. Ja dziękuję Państwu za uwagę i do zobaczenia.